No i ładnie.
Yeah! Little bastards think they can beat us?
Let's go.
Więc sobie weźmiemy amunicję z powrotem. Nie ma. Dobra. Możliwe, że będzie jeszcze jeden helikopter.
Take the right! Flank up! Lynch, move in! I got you covered!
Jasne, jasne. Nie rozumiem, co mówisz, ale...
Fucking rip their hearts out.
Almost there! Move up! Keep them down! I'm doing my goddamn best!
Jak tak to jest, jak nie ma napisów.
Fuck, there's more!
To ciężko cokolwiek zrozumieć jest w grach.
Ah, come on out here, you can't!
Wiadomo, mój poziom języka angielskiego nie jest jakiś taki bardzo wysoki. Tak więc, no, z tego co słyszę, na przykład teraz Kane coś powiedział, to mało tego zrozumiałem. No i tam mówił, że będzie mnie ochraniać, albo że ja go mam ochraniać.
Let's go!
Nie wiem, z napisów nie wiem więcej. Aha, w ogóle kończę, to zagrajmy. No, mówiłem już, jeszcze jedna misja oprócz tej. I koniec, to kończę zagrajmy i zaczynam.
I swear, Kane, he's gonna wish he was dead when I get hold of him.
Albo jeszcze przed ostatnią misją zaczynam, ale nie wiem.
We find Shang-Chi.
Postala 2 Share the Pain. Myślę, że to dobry pomysł, jak uważacie.
Stay calm.
He killed Sue.
And we shot his daughter. There's a code, Lynch.
No, my strzelaliśmy do jego córki.
Okay.
Właśnie, chcę się na nas zemścić. To chyba była ta córka na początku.
Okay.
Look, we can use him, all right?
No, na początku gry, w pierwszej misji, tego co pamiętam.
You gotta trust me on this. Don't make it personal.
Mówiłem, że więcej rozumiem z napisów.
Yeah, I'll try.
O nie, ten dym, ja tego dymu nie lubię. Nie chcę, kurde. A, nawet nie chcę się no. Wow.
Move in slow.
O. Czekaj, pomogę ci.
Can't breathe.
Oj. Ups, sorry. Dobra. Dobra, nie będę ich dobijać. O, kuchnia. No, na co macie ochotę, moi widzowie?
I thought I was gonna drop dead.
Rybkę? Może? A to co, sałatka? Czy arbuz? Dobra, ja na razie nie jestem głodny. Idziemy dalej. O, co tutaj mamy? Zupka jakaś? Czy to nie jest zupka? Nie wiem. Mięsko, super. Dobra, może potem tutaj zajrzymy, jak nam się będzie chciało.
Shit! Shit! Shit!
Move in!
Rozumiem cię. O nie, w sensie mniejsze.
They brought in the big guns! We gotta move in!
O.
You're out of your fucking mind!
Tam rzucimy.
Get to the chopper!
Ja.
We can take them from there!
Nie dość, że ich zabiliśmy, to FPS jeszcze spadły. No tak. Ej no, idź stąd. Tak, idź stąd. Nie, jakie lagi.
Where now? Get back!
Dobra, teraz z tego co pamiętam to tędy.
What the fuck? Yeah, it'll take more than that to hold us back!
Czekaj, czekaj. Sorry. Nie właśnie pod celownik. Tak, w tej misji jest zdecydowanie za dużo efektów i dużo więcej niż gramy. FPS spadają. Chociaż nie wiem, ile jest dokładnie teraz FPS-ów, po prostu tak na oko mówię. Bo włączyłem sobie ten we Frapsie to, co pokazuje FPS, nie pamiętam to dokładnie się nazywa, taka ikonka, wiecie dokładnie o co chodzi. Wyłączyłem sobie to po prostu, bo mnie to czasem trochę rozpraszało. Jak na przykład zacząłem nagrywanie i nagle to się zmienia z żółtego na czerwone, to mnie to troszeczkę rozpraszało, więc to włączyłem. Ten tak. Ciekawe, jak długo ta misja jeszcze będzie, już nie pamiętam. Nie, no może jak się dostosuje, to włączę ten, no, ten co pokazuje FPS. Dokładnie to się nazywa, nie pamiętam jak, ale no powiedzmy po prostu ikonkę, która pokazuje FPS. Wow, przepraszam, amunicję. Weźmiemy sobie, nie, tego nie chcę.
Watch out!
Tak.
Go fuck with me!
Nie, ja tego nie chcę, kurde. Nie możecie mieć teraz jakiegoś kałacha czy czegoś. Muszę mieć takie coś. Tego nie chcę. Pieprzamy stąd. Zasłonę. O, wreszcie. O to chodziło. Nie, ja chcę strzelbę. Tego nie chcę. Kurde no. Kurde no. Pięknie. Wstań, nie, nie możesz teraz umrzeć. Proszę cię, no. Lynch, zlituj się nade mną. Widzisz, jaki ten Robertos już zestresowany jest, a ty jeszcze go stresujesz dodatkowo. Sorry, spróbuję sobie mikrofon trochę tak, żeby mi było wygodniej. Nie, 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 nie. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, psychole jedne. Kurde. O kurde, jeszcze Kane się bawi tutaj. Co ty robisz? Bez komentarza. Zamienimy sobie może. Więcej amunicji będzie. I przed chwilą mniej więcej w tym miejscu właśnie zaciął mi się komputer. Waliło mnie. O, mniej więcej tutaj właśnie przechodziłem, chyba. Tak, jakoś tutaj przechodziłem, nagle mi się zacięło. Chyba, tak mi się wydaje, że w tym miejscu. Zacinka była. Po chwili mnie w ogóle wywaliło do pulpitu, rozdzielczość się zmieniła, kolory się zmieniły. No i pisze jakiś komunikat, że sterownik jakiś tam przestał poprawnie działać, żeby dokonać ponownego rozwoju systemu. No to trochę się wkurzyłem, bo podobna sprawa już była z Dead Space'em, tylko wtedy po prostu mi teksturki, znaczy komputer się zaciął. I tekstury mi nagle walnęły. Nie wiem dlaczego, ale tak się stało. To ja natychmiast uaktualniam sobie sterowniki do karty. I okej. I działa. Mam nadzieję, że teraz nie będzie już tak.
O! No, no, to jest szczyt chamstwa po prostu.
I'll kill him.
Niech to.
Keep calm.
No chama teraz na nich. Kurczę, nie chcę znowu zginąć. I znowu zamieniamy sobie broń, albo nie, zostawimy. Albo nie, bo oni mają amunicję więcej do tej broni. Podnoś się, Kane, nie ma czasu na spanie. No i kurde, tak zaskakują mnie w tej grze. Ale tak gra mnie zadziwia już powoli. Sorry za ten mój wybuch.
Shit! Kane!
Wziąłem sobie amunicję.
Kane!
I znowu.
Go!
Kurde. Muszę znaleźć jakąś lepszą osłonę. Tak, super.
Loading up!
Ta sebra mnie niestety nie chroniła chyba.
Loading up!
Weźmiemy sobie tę broń. A jest chyba lepsza od tamtej. Już nie wiem. O, super. Już nas kangaru ochroni.
Almost there!
Ach.
Oh, I'm tired of this shit!
No wiem, że jesteś zmęczony, ja też jestem zmęczony.
He's here. Need to control you.
Mnie tak w to nie chce grać. Wow, co to będzie za pojedynek?
You're going soft.
Patrzcie. Otwórz drzwi. Co tam dalej będzie? O, znowu coś. Ta scenka. Tylko ciekawe, co będzie.
Oh, gentlemen.
Jest! Shang-Chi, wreszcie mam tego dziada.
Yes, so.
Obserwujemy, co się stanie.
Pretty little shit. Come on, boys. Let's be civilized. You gotta be fucking kidding. Hear him out. Wise move, Mr. Kane. I can use a man like you. Therefore, I make this offer. Listen. Mr. Lynch.
<laughs> To było bezcenne.
Go.
Brawo, Licz!
Shit, Lynch! What was that?
A Kane jest zdrajcą.
The fuck was that?
A stos.
Fucking believe it! Fuck!
A co, dziwisz się? Dobra, to koniec przedostatniej misji. W następnym odcinku zaczniemy misję ostatnią już. No i musicie sami zobaczyć, co tam będzie. Ja się nad wami żegnam na razie. No i cześć.